Dzisiaj mamy inaugurację Szlaku Świętej Warmii tu w Bałdach, pod wrotami Warmii. Na czym polega ten projekt?
Tak, rzeczywiście powiat olsztyński, widząc to, że nasz region składa się z dwóch członów, Warmii i Mazury, ale, Mazur, ale widząc to też, że jak gdyby Mazury w jakiejś części zdominowały Warmię, chcemy pokazać naszą tożsamość ziemi warmińskiej. Na, chcemy pokazać siedem wieków tradycji, kultury, siedem wieków, które można powiedzieć w, budowały ten region, w którym my dzisiaj żyjemy.
No, za, najważniejsze dla mnie osobiście, bo ja jestem związany z miejscem tym właśnie tutaj z traktem biskupim, jest to, że zaczyna się na trakcie biskupim w Bałdach, który upamiętnia wszystkich historycznych biskupów, niezależnie od ich zasług, niezależnie od tego, jak ich historycznie oceniamy, ale oni tworzyli historię i ta Warmia, która dzisiaj jest i która trwa w tradycji, to, to jest też ich przede wszystkim zasługa. I stąd ruszamy przez kolejne miejsca. Dlaczego święte? Dlatego, że no, większość z nich w jakiś sposób związana jest z diecezją warmińską, tak, którą tu założył papież Innocenty czwarty jeszcze w tysiąc dwieście czterdziestym trzecim roku i która do dzisiaj trwa, a dzisiaj jest już archidiecezją. I kończymy na północy Warmii, bo tu jest najbardziej na południu wysunięty fragment. Co prawda jesteśmy na Mazurach, bo tu widać, jak spojrzymy Warmię, bo widać kościół w Butrynach jako dominantę w krajobrazie. Bałdy są już na Mazurach, ale to tu były te słynne powitania biskupów warmińskich, które tak zapadły w pamięci lokalnej ludności, że Barczewski je po ponad stu latach opisał. Po ponad <clears throat> stu latach, od kiedy przestały one już być, bo wiadomo, że Polska straciła tutaj te tereny na rzecz Prus.
Pracownicy promocji stworzyli odpowiednie materiały, książkę o Szlaku Świętej Warmii, mapę Szlak Świętej Warmii, materiały w, związane z mediami współczesnymi, czyli audiobook, zarówno po polsku, jak i szlak, szlaki warmińskie po niemiecku i po angielsku. I dzisiaj mieliśmy inaugurację tego wydarzenia, dlatego że po raz pierwszy odbyła się oficjalna wycieczka Szlakiem Świętej Warmii i to mogliśmy dzisiaj tutaj przy właśnie Wrotach Świętej Warmii, miejscu początkującym szlak, początkującym, można powiedzieć, historię Warmii, dlatego że tymi wrotami wjeżdżali tutaj biskupi warmińscy, aby objąć swoje księstwo warmińskie we władanie. Wyjątkowe miejsce, wyjątkowy też czas, no bo jak widzimy, pandemia trochę nam zblokowała całą promocję Szlaku Świętej Warmii, który właściwie od pierwszego czerwca żeśmy zainaugurowali na Zamku w Biskupów Warmińskich w Lidzbarku Warmińskim, pokazując książkę Szlak Świętej Warmii. Natomiast dzisiaj tak oficjalnie otwieramy właśnie taką grupę wycieczkową, która będzie dzisiaj jechała od Wrot Świętej Warmii poprzez Gietrzwałd, Głotowo i Dobre Miasto, a w następnych dniach weekendu będzie, będą jeździli po dalszych szesnastu stacjach warmińskich.
Jest wiele miejsc ciekawych na terenie Warmii, które wy, wy spróbowaliśmy poukładać właśnie w taki jeden szlak turystyczny, tak? Została wydana książka, płyta, tam są opisy. No i teraz właśnie organizujemy pierwsze wycieczki. Sam jestem ciekawy, bo to takie doświadczenie będzie dopiero po pierwszych wycieczkach, ile to czasu trzeba, żeby to wszystko zobaczyć, tak? Ale będziemy na bieżąco to we współpracy z P T T-kiem koordynować.